Jest ich sześciu. Przybyli z różnych stron Polski, z Białostockiego i z Zagłębia, z Warszawy i ze Śląska, z wiosek i miast. Nie znali się między sobą i nie wiedzieli nic o sobie. Wielka budowa stała się dla nich szkołą charakteru, szkołą robotniczej przyjaźni. Historia ich przyjaźni zaczyna się w tej hali, przy montażu pierwszego kotla silowni Jaworzno II. Montaż kotla to ich pierwsze samodzielne zadanie. Montaż jest prowadzony nową metodą. Jest to radziecka metoda montażu blokowego z gotowych wielopiętrowych elementów. Czy chłopcy sprostają zadaniu? Minęło kilka miesięcy. Wczesna zima rzuciła się na budowę. Coraz bliższy staje się dzień uruchomienia elektrowni. Dla brygady była to druga próba, próba charakterów, próba robotniczej wierności.